Once again, we touch down in Miami as F1 returns to the Magic City. We're in the state of year-round summer. The streets of Miami Gardens will come alive with the roar of racing, and the excitement is only just beginning.
Don't forget, the schedule this weekend sees the drivers take to the track for an all-out sprint race, a good opportunity to clinch some crucial championship points.
There's nothing like a race weekend in Formula One. Welcome everyone, qualifying for the sprint awaits us, and we're raring to get going.
Nie oglądałem, jakie mieliśmy czasy w Q1, żeby porównać te wyniki. Znaczy oglądałem, ale nie spamiętałem sobie. Nie wiem, czy to 35,7 to jest dobry wynik. No chyba nie, skoro nas już Mercedesy leją. Mercedesy, McLareny. <clears throat> Oj, no tutaj może być ciężko. Czy chłopaki się poprawiają? Tak, są fioletowe sektory. Przynajmniej Daniel Ricciardo. Dobra, jedźmy na tych Interach. Chyba wszyscy jadą na Interach. Tak. Więc raczej już nikt nie zmieni opon na suche. O, i Piastri już jest tak na granicy. Dużo się poprawiły czasy, zobaczcie. O 2 sekundy szybciej kręcą. Sargeant już nie wyjedzie. Leclerc, Norris, Hamilton. Oni mogą wypchnąć nam Piastriego. No i Alonso jest jeszcze na szybkim kółku. Alonso już raczej nic nie zrobi. Leclerc, Norris, Hamilton. Oj, nie życzę nikomu źle. Oj, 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 oj. I jeszcze Leclerc z fioletowym sektorem. No to Piastri 11. miejsce. No wychodzi na to, że wyjechaliśmy trochę za wcześnie.
O ile Leclerc już zaraz będzie na mecie. I obawiam się, że to może być najszybszy czas. No jest. I wypchnął nam Piastriego. O. 13, 12, 11, 10. Rozpoczął. Jesteśmy w grze. Cały tor nasz. Cały tor nasz. Dawaj, Daniel. Trzymamy kciuki za ciebie. W pierwszym sektorze nie poprawił się. Natomiast tutaj te czasy mamy nie wiadomo w stosunku do czego. Drugi sektor też na żółto, więc chyba Daniel tu już nic nie wyciągnie. Co dziwne, że na zużytych oponach zrobił lepszy czas niż na nówkach. Chyba że w trzecim sektorze przywali jakąś bombę. No nie. I nawet się nie dowiemy, jaki był ten ostatni czas. Szóste miejsce i 11.
We're back and the action is set to get even better today as the drivers go racing in the sprint.
The big draw today is the opportunity to grab some extra championship points. After all, they could make the difference when the season comes to a close.
But who will be victorious in the Miami Sprint? We'll soon find out. And here in Miami, it's time for the sprint.
And it's lights out and away we go.
No i Piastri już zyskuje jedną pozycję. Zaraz prawdopodobnie też i drugą. Nie, nie wbił się tam przed Strolla. Daniel Ricciardo piąty. Zobaczmy, jak tam u Daniela wygląda. Jak w ogóle stawka. To w tym mediumy.
Exaggerate lift and coast now.
Copy.
Slow down.
Okay, gotcha.
Ciekawe, czy tutaj Piastri da radę wbić się w punkty. Ciekawe, czy manewr Strolla i Piastriego też zobaczymy.
Gap opens up for the
No tu z otwartym skrzydłem Daniel nie miał szans, ale mam nadzieję, że będzie się trzymał Pereza i nadrobimy do tej czołowej czwórki.
Gets the overtake.
No dobrze by było wykorzystać DRS. Gdzie Oskar idzie? Czy na dohamowaniu uda mu się wyprzedzić Hamiltona? Mamy to!
Good job, mate. Currently P5.
Mamy to i tutaj jeszcze Daniel Ricciardo wyprzedza Pereza. Też w strefie DRS. No, dzieje się w tym sprincie, dzieje się w sprincie. Oby Yukiego udało się też wyprzedzić. <clears throat> Jakie plany na jutro? Coś się klaruje.
Copy.
O, zobaczmy tą powtórkę z Lewisem. No ładnie tutaj po wewnętrznej. Trochę Lewisa wywiózł, ale to nieważne, to nieważne.
Lovely stuff.
Jeździ jak w rzeczywistości.
Did a very good job. Sainz car ahead. Sainz 1.3.
A w międzyczasie tutaj jeszcze Daniel się rozpędza. No i mamy czwarte i siódme miejsce.
Yuki Tsunoda tutaj odgryzł się na Oscarze. Ale myślę, że to tylko chwilowe. Ale go tu przyblokował.
Let's go.
No, Oskar musi tutaj troszeczkę bardziej agresywnie jeździć.
Yes! Yes!
It's there for the taking.
O, widok z helikoptera.
DRS.
Oho. Wirtualny samochód, czerwona flaga. To nawet nie jest wirtualny, to jest czerwona flaga. Co się wydarzyło? No tak. Williams skikowany przez Saubera.
And not much that the team can do about that one.
No to co, zakładamy świeże softy.
The sprint is about to restart here.
Chyba że dopiero teraz zobaczymy. No i zaczynamy zabawę od nowa.
And it's lights out and away we go.
Ok, i zobaczmy jeszcze oponki, jak wyglądają. No wszyscy nowe softy. No pewnie, że tak. To byłaby głupota, gdyby tego nie zrobili. No to ognia. No Oskar gdzieś tam przyblokowany. Zostało nam 8 okrążeń. Norris tam już zaczyna tracić, więc kurczę. Oskar, dobrze by było, gdybyś się zabrał za wyprzedzanko.
Jak Ptasiek powiedział, tak Oskar robi. A jednak nie.
Overtaking is very, very difficult.
Stay disciplined.
Okay, that's really good. So you got
Co tu się dzieje?
Leclerc.
Daniel Ricciardo w ten sposób wbija się na podium.
Alrighty. Nice.
Yeah. And the action happens as they move into turn 16.
Tutaj jeszcze nam osobno pokażą wyprzedzanie Sainza. A przed chwilą wyprzedził Pereza.
There's the opening. And Daniel Ricciardo moves up the field.
Lovely stuff.
Jechał z otwartym DRS-em. Ale dopiero przy dohamowaniu dał radę wyprzedzić Daniela. Ładne to było. To był naprawdę ładny manewr.
Alrighty.
Wytrzymał do końca Daniel.
He has got DRS.
Understood.
Oj, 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 tu można dużo stracić. Dwie pozycje traci Daniel.
Norris behind you.
Ale jeszcze wyszedł przed Pereza. Piastri tu zaczął tracić.
Click overtake, click overtake.
Copy.
No i Daniel znów próbuje zaznaczyć się na trzeciej pozycji.
You're doing a good job. Verstappen's car ahead.
No zobaczmy, zobaczmy powtórkę.
Now, let's see what happened. Now, we're watching the action closely here. The opportunity's there. Up into third and contending for a podium place.
Jak tam Oskar? Oskar siedzi na tyłku Perezowi.
No, tutaj powinien wyprzedzić. Ale Perez się broni. Dobra, jest Oskar z przodu. W międzyczasie Sainz wyprzedził Daniela. I oby tylko nie skończyło się to jakimś wypadkiem.
Gap behind.
No oni są bardzo blisko, więc tutaj trzeba będzie ryzykować. Mamy czwartego Daniela i siódmego Oskara. Mamy ostatnie okrążenie. I 3 strefy DRS. Trzeba to dobrze strategicznie rozegrać. Ricardo wbija się przed Sainza.
Good job, mate. Currently P3.
Okej, i teraz to utrzymać.
Alrighty. Nice.
So he has got DRS this
Czy Daniel to dowiezie? Sainz jest blisko. No i wejdzie po wewnętrznej, no. Mamy jeszcze jedną szansę.
The rear left is hot.
Yep, understood.
Ach, nie damy rady.
That is the checker.
Nie damy rady. Ale pięknie, czwarte i siódme miejsce.
That was a good day. Well done, everyone.
For your efforts.
You did a great job.
Świetnie się to zapowiada przed głównym wyścigiem.
Okay, check a flag. Okay, P7.
No, blisko podium było, blisko podium.
And here's Daniel Ricciardo after a points finish in today's sprint.
A P4 finish.
Oj, Daniel ma takie smutne oczka, jakby się żegnał z formułą.
The work
Nie, Daniel, ty cały ten sezon przejeździsz.